Ktoś nacisnął czarny guzik, ktoś powiedział nadszedł czas. W jednej chwili wyrósł w niebo atomowych grzybów las. Lecą kluzy i pershingi, kula ziemska pęka w szwach. Płoną miasta, płoną wioski, a na ludzkie spada strach. Atomowa wojna, atomowa rzeź, atomowe przerażenie, atomowa śmierć. Atomowa wojna, atomowa rzeź, atomowe przerażenie, atomowa śmierć. Nie ma słońca i księżyca, nie ma nieba ani gwiazd, nie ma Marsa i Wenusa, nie ma ziemi, nie ma nas. Nie zaznamy już spokoju, nie zaznamy już milczenia. Atomowe słońce zgasło, to już koniec przeznaczenia. Atomowa wojna, atomowa rzeź, atomowe przerażenie, atomowa śmierć. Atomowa wojna, atomowa rzeź, atomowe przerażenie, atomowa śmierć. Atomowa wojna, atomowa rzeź, atomowe przerażenie, atomowa śmierć. Atomowa wojna, atomowa rzeź, atomowe przerażenie, atomowa śmierć.